Niepokalana Matko Boga, patrzę na różaniec, który włożyłaś w moje dłonie z obietnicą, że ta pokorna modlitwa Twojej obecności ma moc rozwiązania każdej trudnej sytuacji. Ma moc rozwiązania każdego problemu. Ma moc przywrócenia pokoju i prowadzenia każdego człowieka do Boga. Patrzę na różaniec i chcę wierzyć, wierzę, że przyjmując go, przyjmuję Ciebie. Przyjmuję w swoje życie Twoją dobroć, łagodność i czystość. Twoje widzenie świata i Twoje rozumienie spraw Bożych. Przyjmuję Twoje serce, kochające każdego człowieka poza wszelkie granice. Serce radykalnie czyste i radykalnie wierne miłości Bożej. Tajemnice radosne, zwiastowanie. Patrzę na Ciebie, Matko, niepokalana, perło stworzenia. Wiem, że to Boże wybranie uczyniło Cię taką, ale wiem też, że przez wieki dokładasz do tego piękna kolejne tajemnicze piękno, afirmując każde życie, które pojawia się na ziemi. Od pierwszego i jedynego, Jezusa, przez wszystkie pokolenia ludzi, z których każdego przyjmujesz w miłości. Stanęłaś tak blisko mnie, że nie mogę nie pragnąć kochać jak Ty. Oddycham Tobą. Uczę się uwielbiać Boga w sercu każdego człowieka. Im więcej fałszu i nienawiści, im więcej niegodziwości i niesprawiedliwości, tym więcej potrzebuję kochać, tym więcej potrzeba miłości. Dla Ciebie, Maryjo, ta prawda jest jak oddech. Przy Tobie i ja nią oddycham.
Uwielbiam Jezusa, wcielone Słowo. Uwielbiam Go w każdym człowieku. W Nim, Bogu, każdego człowieka przyjmuję. Uwielbiam Go w unicestwianym życiu i uwielbiam Go w sercu matki, która to życie odrzuciła. Potrzebuję odwagi, Twojej odwagi przebaczania, aby uwielbiać Go w sercu człowieka, którego dłonie dokonują zbrodni. Uwielbiam Boga w umierających z głodu ofiarach wojen i uwielbiam Jego pełną miłości obecność w sercu żołnierza strzelającego do bezbronnych ludzi. Uwielbiam i potrzebuję ocalenia przed osądzaniem, żeby w każdym człowieku widzieć dziecko Boga i niezachwianie wierzyć, że każde życie jest dla Boga jednakowo ważne, że Bóg pragnie zbawienia nas wszystkich. Potrzebuję Twojej miłości. Potrzebuję jej, żeby widzieć, że każde życie pochodzi od Boga i do Niego należy. Nawet to, a może szczególnie to, które błądzi tak straszliwie, że występuje przeciwko życiu i jego Stwórcy. Maryjo, ukryj mnie w sobie przed fałszem. Przed fałszem, który hierarchizuje życie na ważne i nieważne wcale, na godne i niegodne, na złe i dobre, wygrane i całkowicie przegrane. Przecież nie ma na świecie człowieka, którego Bóg by nie chciał, którego by nie kochał. Pragnę kochać. Poza granice ludzkiej sprawiedliwości, poza granice zapobiegliwości, poza granice liczenia dobra i zła. Nie muszę rozumieć ani wiedzieć. Potrzebuję kochać. Chcę mieć serce jak Twoje. Serce, które jest w stanie wytrzymać ciężar każdej tajemnicy w nim złożonej.
Nie pozwól mi zadawać pytań, na które nie ma odpowiedzi. Nie pozwól mi zadawać pytań, które mogą zachwiać miłością i udaremnić ufność. Potrzebuję serca, które będzie umiało czekać i nigdy nie ulegnie presji poznawania przynoszącego pozorną ulgę. Potrzebuję serca cierpliwego. Potrzebuję pokornej wolności, która nie wie, nie rozumie i umie z tym żyć. Potrzebuję ufności, wielkiej jak Twoja ufność. Patrzę na Ciebie, Maryjo, i wiem, że nie ma lęku ani niewiadomej, zdolnej sparaliżować wolę kochającego człowieka. Dlatego proszę Cię, Matko, pociągnij mnie. Pociągnij mnie w miłość, której się nie domyślam. Przeprowadź mnie przez wątpliwości i oczekiwania, które oddzielają mnie od prawdy o drugim człowieku. Ku Bogu mnie pociągnij. Pociągnij mnie tak mocno i tak blisko, żeby nic nie mogło stanąć między nami. I ukryj mnie w sobie. Na krótką chwilę. Potrzebuję odetchnąć, zapomnieć, zobaczyć wszystko z innego miejsca. Potrzebuję odpocząć na styku wieczności i czasu, żeby przyjąć to, kim jestem. Ukryj mnie, aż przeniknięta Tobą, przesycona Twoją miłością, będę zdolna nieść jedynie miłość i pokój. Czuję na sobie Twój wzrok, pełne miłości i smutku spojrzenie, radosna tajemnica życia, której przez chwilę dotknęło moje serce. Człowiek, obok którego stanęłaś. Człowiek, który w niezasłużony sposób stanął bliżej Boga, nie zazna beztroskiej radości.
Już nie zazna spokoju, aż do chwili, kiedy wszyscy ludzie, których zna i kocha, których kocha nie znając, których spotkał i których istnienie jedynie przeczuwa, aż do chwili, kiedy wszyscy ludzie staną przy Bogu, bliżej niż On sam, bliżej niż ja, Maryjo. Łza prawdy obmywa oczy. Wszystko mi mówi o Twojej obecności. Przyroda, która nigdy nie zdradziła swojego Stwórcy, i każda ludzka twarz, tak głodna miłości. Nie zwątpiłaś w żadnego człowieka. Znasz godność człowieczeństwa, które dojrzewało w Tobie. Jak nikt poznałaś cenę naszego zbawienia. Wiem, że modlisz się za nami, abyśmy właśnie teraz dokonali wyboru. Można wybrać dobro albo zło. Alternatywy nie ma. Ukryj nas w sobie. A gdy będziemy gotowi, obudź nas miłością, byśmy radykalnie opowiedzieli się po stronie życia, po stronie Boga, po stronie zwycięstwa. Amen. Horyzont jest wprawdzie ciemny, ale błyska już promień światła. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Cały świat objął blask świętości Maryi, wszechpośredniczki łask. Dotknął serc, przeniknął nas blask jej pokory, prawdy blask.
Razem z Maryją klękamy przed Tobą, Ojcze. Razem z Maryją wielbimy Twe święte imię. Razem z Maryją prosimy, otwórz nasze serca na Twój pokój, na Twą miłość. Dobrze to wiemy, zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. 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 Matko niepokalana, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Jasnogórska Królowo Polski, módl się za nami. Maryjo, Matko Nadziei, módl się za nami. Dobrze to wiemy, zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. Dobrze to wiemy, zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. Dobrze to wiemy, zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. Dobrze to wiemy, zwycięstwo przyjdzie przez Maryję.